Cześć, ja jestem Michał Jaworski z bloga i podcastu Więcej niż zdrowe odżywianie.
Cześć, jestem Tatiana z Więcej niż Zdrowe Odżywianie i chciałabym Cię zaprosić na wyzwanie w 3 dni wysprzątaj swoją kuchnię.
Wyzwanie odbędzie się na koniec wakacji od 26 do 28 sierpnia 2016 roku, piątek, sobota, niedziela, ostatni weekend wakacji.
W 3 dni wysprzątaj swoją kuchnię, ale nie chodzi o latanie na ścierce. Chodzi o to, aby wyczyścić swoją kuchnię z rzeczy, które Ci szkodzą.
Pierwszego dnia, w piątek, wysprzątamy nasze kuchnie z niezdrowych rzeczy. Drugiego dnia, w sobotę, pójdziemy na zakupy i zapełnimy nasze kuchnie zdrowymi odpowiednikami.
Trzeciego dnia natomiast będziemy gotować z zakupionych produktów.
Zapraszamy Cię serdecznie. Dołącz koniecznie.
Możesz również zaprosić swoich znajomych, rodzinę, przyjaciół do dołączenia do wyzwania.
Prześlij linka do tego filmu przynajmniej jednej osobie, która uważasz, że chciałaby zmienić coś w swoim życiu, jeśli chodzi o odżywianie. Zapewniam się, że będzie Ci za to wdzięczna.
Czekam na Ciebie, czekam na Twoich znajomych, przyjaciół, rodzinę i do zobaczenia na wyzwaniu. Cześć!